Ten róż podzielił całe internety. Dlaczego? Oglądaj dalej. To opakowanie jest moim zdaniem rewelacyjne, a środek, ta róża, ja wiem, dla niektórych to może być totalny kicz, tandeta, no moim zdaniem jest to super, świetnie się prezentuje. Mamy tutaj sztuczną różę, taką wiecie, jak mamy w wiązankach na przykład, i ona została pokryta pigmentem. Troszeczkę czuć ten zapach różany, natomiast on jest wymieszany z zapachem tektury. Ten zapach, no niekoniecznie. Dostępne są ogólnie dwa odcienie, czerwony oraz różowy. Jeśli chodzi o aplikację, po pierwsze bardzo istotna rzecz, bierzemy zbity pędzel. To jest produkt, z którym trzeba nauczyć się pracować. Ja tutaj kilka razy dosłownie włożyłam ten pędzel i zobaczcie, ile się tego produktu nabrało. Teraz trzeba to zrobić z ogromnym wyczuciem. Widzicie? Teraz biorę sobie gąbeczkę, którą nakładałam podkład, więc ona jest jeszcze brudna, ale właśnie o to chodzi, żeby tutaj były te resztki podkładu. A, jeszcze taka jedna bardzo istotna rzecz, o której zapomniałam powiedzieć wcześniej. Ja to nakładam na przypudrowaną twarz. Prezentuję efekt końcowy. Jestem bardzo ciekawa Waszej opinii. Czy macie ten róż, czy planujecie kupić, czy Wam się podoba, czy nie. Dajcie znać w komentarzu.